Dobra, oficjalnie witam Was serdecznie, 21:00, 20 czerwca 2024. Analiza rynku krypto. Dawid Borcuk z kanału Świadomi Traderzy. Słuchajcie, pamiętajcie, wszystko co przekazuję w ramach tych treści ma charakter jedynie edukacyjny i nie są to porady inwestycyjne. Wracając do naszego scenariusza na Bitcoinie, na który już czekaliśmy, czekaliśmy i w końcu się doczekaliśmy. Uderzyliśmy i wypełniliśmy korektę prostą, którą tutaj sobie zaobserwowaliśmy, czyli te okolice mniej więcej 64 tysięcy dolarów. Pięknie można powiedzieć, że prawie że od linijki można zobaczyć, jak ten knot nam tutaj uderzył. Tylko że, czy to jest finał, czy to jeszcze nie jest finał? To sobie pewnie wszyscy zadają to pytanie. Może na razie usunę część tych mierzeń, żeby trochę pozostawić więcej miejsca na to, co za chwilkę tutaj na wykresie będę Wam pokazywał. No oczywiście zostawiamy na razie sobie ten prostokąt, który tutaj wskazałem, bo on jest dla nas wciąż jeszcze ważny. Zaraz zresztą będę mówił dlaczego. Na razie sobie zaobserwujcie, w jaki sposób cena nam się porusza. Powiedzieliśmy sobie dzisiaj na 15-minutówce na grupie, przypomnę, jak to wyglądało, o setupie na Bitcoinie, tak? Powiedzieliśmy sobie, że najprawdopodobniej wypełnia nam się setup na korekcie prostej i dodatkowo wzmocniony układem harmonicznym. Bardzo ładnie to się nam wypełniło, otóż patrząc wtedy z niższego interwału, to jest M15, uderzyliśmy w opór, a następnie dosyć mocno zareagowaliśmy, więc analiza oczywiście w tym przypadku udana, z tym, że właśnie jeśli wypełniają nam się setupy, które są setupami na korekcie prostej, tak, czyli na ruchach trójfalowych, najczęściej jest to właśnie tylko i wyłącznie korekta i przed nami nowa fala spadkowa. Żebyśmy mogli rozmawiać o czymkolwiek mocniejszym, tak pozwolę sobie to opowiedzieć, musielibyśmy tak naprawdę wybić co najmniej ostatni zasięg korekty pędzącej. O jakim dokładnie zasięgu korekty pędzącej mówimy? Mówimy o tej ostatniej, to jest taka oczywiście lokalna, dlatego mówię, że ostatni zasięg korekty pędzącej, którą tutaj mamy. I zwróćcie uwagę, rynek nie wybija, rynek mocno reaguje właśnie też w tym punkcie. Dodatkowo tak naprawdę mieliśmy układ harmoniczny teraz z tego co widzę wzmocniony korektą pędzącą, także dopóki tego typu setupy nas trzymają, dalej rozważamy wciąż te poziomy południowe. Przypomnę, ten poziom, który tutaj mamy, czyli w okolicy 62, 60, tam 3 tysiące dolarów, to jest mierzenie z korekty claytonowskiej, to jest dokładnie to mierzenie, o, w ten sposób, przepraszam, nie dokładnie, tak, o, to chciałem zrobić, i 61,8 z mierzenia całego impulsu, czyli od dołka do szczytu. Także widzimy, mamy zależność tego, na co należy patrzeć, jeśli mamy rozmawiać o zmianie tendencji w aktualnie trwającej fali, ale na ten moment przy dalej utrzymujących się wolumenach podażowych ten poziom jeszcze jest możliwy. Także sprawdźmy, jak to rzeczywiście się będzie wypełniało. Idąc do ETH. ETH wygląda, powiem Wam, dosyć ciekawie, trochę mniej technicznie aniżeli Bitcoin.
Niemniej ten poziom, który sobie tutaj wskazaliśmy ostatnio, tutaj też zwróćcie uwagę, trzymaliśmy się tych zasięgów korekty pędzącej. Ten poziom, który sobie wskazaliśmy ostatnio, czyli to 61,8, dwa razy, tak naprawdę dwa poki nam tutaj jeszcze wchodziły. Jeden z korekty claytonowskiej, drugi z mierzenia ostatniej korekty. Teraz oczywiście można by go delikatnie zmodyfikować. O właśnie, niemniej wciąż wychodzi nam to mniej więcej w tej strefie i ta strefa wciąż może być grana. Tu zwróćcie uwagę, zaczyna nam się pojawiać pierwszy popyt na ETH. Istnieje szansa na to, że jeśli będzie się wypełniał nam tutaj ten setup, może on być po prostu dynamiczny, może to być szybka zrzutka i mocny powrót. Także jest taka opcja. Na ten moment jeszcze zaobserwujemy, w jaki sposób to aktywo się porusza, bo jak zobaczycie sobie, gdzie tutaj mamy kanał Fibonacciego jest. Jak sobie tutaj zaobserwujecie, w jaki sposób, no nie tak chciałem, w jaki sposób, w jakim kanale tutaj nam się cena porusza. Raz. O, właśnie tak chciałem zrobić. I dwa. To zwróćcie uwagę, że poruszamy się po prostu w takim poziomym kanale. A wszelkiego rodzaju właśnie tego typu scenariusze, w ramach których widzimy formacje trójkątów, czy właśnie formacje takich kanałów, są tylko i wyłącznie formacjami przedłużenia trendu. Także uwaga, bo ETH, mimo że pojawia się popyt, jeszcze nie wygląda aż tak technicznie jak Bitcoin. Dobra, jakie wy macie propozycje? Dokładnie tak, Michał. Na SKL pod shorta. SKL pod shorta. Przepraszam, no i dobrze to chciałem. SKL USDT. SKL, widzę, że tu mamy jakąś tutaj naszą analizę starą. Tak, SKL wciąż jeszcze do wypełnienia ten setup ma. Co prawda już oczywiście na wyższych interwałach, bo to jest 4 godzinówka, zaczyna się pojawiać potencjalnie jakieś osłabienie na wolumenie podażowym. Niemniej tego popytu nie ma, więc interesuje nas w ramach całego tego ruchu wzrostowego, co się dzieje na wolumenie popytowym. Jego po prostu nie ma. A tu potencjalnym setupem pod złapanie jakiejś pozycji krótkiej jest setup na korekcie pędzącej. I tego typu setupy przede wszystkim rozpatrujemy właśnie, kiedy widzimy silne ruchy w dół, a na aktualnym odreagowaniu nie ma praktycznie w ogóle wolumenu. Także tak byśmy to rozpatrywali. Tu jeszcze zaznaczę to w ten sposób. Okolice 00611. Dobra. NOT oraz INJ. NOT oraz INJ. Może zacznijmy od INJ, bo mam go chyba tutaj na liście nawet. Tutaj jest, dobra. 4-godzinówka, widzę, że nam tutaj zostaje. INJ prawdopodobnie jeszcze będzie miał tutaj miejsce na spadki. Teraz sprawdźmy sobie tylko gdzie aktualnie możemy zareagować na tym ruchu, który teraz widzimy. No, coś wolno mi się ładuje wykres. Tak, ale potencjalnie jest jeden poziom. Co prawda, to nie jest żaden poziom, który jest szczególnie mocny, bo tutaj tak Żeby znaleźć mocne poziomy, trzeba byłoby dołożyć sobie korektę claytonowską w geometrii Fibonacciego, ale o tym poziomie, o którym mówię, to jest ten poziom właśnie związany z biegunowością. Zwróćcie uwagę, ile razy wcześniej był tutaj zaliczany i cały czas cena go respektowała. Także tutaj najmocniejszy opór, który mamy, jest właśnie w tym miejscu. Lokalnie rzecz biorąc, może zejdźmy sobie jeszcze na 30-minutówkę albo nawet na 15-minutówkę. Tak, tu mamy wolumen podażowy, także ciężko nawet powiedzieć, czy tutaj w te rejony dojdziemy. Ciężko powiedzieć, czy nawet tutaj dojdziemy. No, takiego setupu na już chwilowo tutaj nie ma. Chwilowo tutaj nic takiego nie widzę. Dot USDT. No, tutaj też widzę, że mamy coś naszego starego. Tak, cały czas trzymamy się pierwszego wsparcia. Zwróćcie uwagę, 61,8. Jeśli będziemy widzieć ilość retestów w postaci 2, 3, 4 i tak dalej, i tak dalej, ten poziom automatycznie będzie tracił na znaczeniu. Chwilowo nas jeszcze trzyma. Sprawdźmy, co to się dzieje na wolumenach, ale wolumeny też podażowe. Wolumeny też podażowe. Także jeśli będzie retestowany, prawdopodobnie wyjdziemy jeszcze dalej do tego układu harmonicznego. Niemniej pierwszy poziom, który już mamy, który sobie oszacowaliśmy, jest rzeczywiście poziomem już całkiem ciekawym. Dobra, to było INJ oraz Not Doge. Doge chyba tutaj miałem gdzieś, tak. O, dokładnie. Na Doge też się nam niewiele zmienia. Pierwsze mierzenie zewnętrzne najprawdopodobniej będzie tutaj grane, a to, co się nam teraz wypełnia lokalnie rzecz biorąc, o właśnie z godzinówki. O, widzę, że jakiś wolumen. O, ciekawe, powiem wam, bo jeśli chodzi o Dogę, delikatnie inaczej wam nawet powiem, bo jeśli pojawia nam się taki ładny wolumen popytowy, to prawdopodobnie będziemy tutaj walczyć z zasięgiem korekty pędzącej i to będzie dla nas klucz. Jeśli mamy rozmawiać o jakichkolwiek scenariuszach na wyjście górą, to zasięg korekty pędzącej musi nam pęknąć. Także najbliższy opór na Dogę to są okolice 0,13 mniej więcej, tak? Także to są te rejony, więc widzimy, że jeszcze troszkę miejsca na wzrosty mamy, ale jeśli to nas zatrzyma, no to wtedy jest szansa, że jeszcze będziemy wypełniać te poziomy dalej zewnętrzne. Także tyle, jeśli chodzi o Dogę. Cardano. Mam też Cardano tutaj i to się nie zmienia moja analiza. To jest D1, szeroki setup oczywiście. Niemniej, przepraszam, mam jeszcze jeden setup tutaj wypełniony wcześniej, bo mamy tutaj trochę słabszy, co prawda, ale jest klaster właśnie na układzie harmonicznym Gartleya. Troszkę mało techniczny ten układ, bo dosyć mocno jest ponadbijany punkt D. Niemniej pierwszy poziom mamy. Drugi prawdopodobnie jeszcze może być tutaj do wypełnienia okolice 32 centów. To są te rejony. Pierwszy poziom już mamy. Także już jest. Pierwszy właśnie teraz. Doge był, AAVE oraz Ordi. AAVE, USDT.
Co my tutaj mamy? O, widzę, że jakiś stary setup mamy i bardzo ładnie tutaj stąd widzieliśmy impuls wzrostowy. AAVE. Też pojawił się nam chwilowo wolumen popytowy. Sprawdźmy, dokąd tego miejsca AAVE będzie miało. Tak naprawdę dwa poziomy są tutaj do wskazania. Pierwszy oczywiście zmierzenia całego impulsu i drugi zmierzenia właśnie ostatniej fali. I te dwa będą tutaj dla nas ważne. Czy coś jeszcze? Idealnie byłoby zobaczyć to w ramach jakiegoś ruchu trójfalowego, czyli na przykład fala A, za chwilkę fala B, tutaj byłoby całkiem fajnie, by to wyglądało na potencjalnego ORGR-a i właśnie wykończenie na fali C. To jest na razie życzeniowe, niemniej pojawił się nam wolumen popytowy i właśnie potencjalnie mamy falę B tej korekty trójfalowej, więc to byłoby całkiem, całkiem dobre. Pewnie sobie przeanalizujemy to jeszcze w poniedziałek, jak będziemy robili kolejną analizę. Niemniej zaczyna się to fajnie układać. Ordi. Ordi USDT. Co to jest? Raz, dwa, trzy. Widzę, że też wcześniej tu reagowaliśmy i finalnie wypełniliśmy korektę nieregularną. Ordi, godzinówka. Tak, chwilowo też wolumen popytowy pokazuje, że mamy jeszcze nieco miejsca. Sprawdźmy, do jakich momentów na rynku. Tu jest bardzo mocna biegunowość. To trzeba wskazać, ten poziom. O właśnie. Tak to mniej więcej wygląda. Dołóżmy sobie jeszcze siatkę Fibonacciego na ostatnią naszą falę, czyli właśnie w ten sposób. I co widzimy? Potencjalne wypełnienie się układu harmonicznego wewnętrznego na razie nam tu dochodzi. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Czyli to są rejony od 44,30 do 45. Te rejony jako nasz najbliższy opór. Solana oraz Ondo. Mam tutaj Solanę? Tak, mam tu Solanę otwartą, ale na Solanie się nic nam nie zmienia. Tu jest bez zmian. Też setup szeroki, bo z D1. Punkt D właściwie można powiedzieć, że już praktycznie jest zaliczony. Niemniej pamiętajmy, że układy harmoniczne w około 60% są retestowane, więc co najmniej jeszcze raz to uderzenie w 61,8, w 886, przepraszam, Fibonacciego jest tu możliwe. Gdyby zdarzyło się tak, że będzie ten poziom wybijany, to tak jak sobie poprzednio mówiliśmy, ten szeroki setup na korekcie prostej nawet do 93 dolarów będzie tutaj aktywowany. Ma być Solana i Ondo. Ondo USDT. Ondo. Widzę, że stary setup wypełniony bardzo ładnie. Pierwsze wsparcie nam tutaj na razie wytrzymało, drugiego na razie nie ma. Dobra, skoro ona wytrzymało, chociaż nie, zostawmy sobie to jeszcze, poszukajmy sobie bardziej lokalnie, ale z tego co widzę, to lokalnie będziemy tu rozmawiać właśnie o korekcie pędzącej. Dzisiaj rynek bardzo podobnie się układa. O, patrzcie, właściwie to już jesteśmy na tym setupie, czyli na korekcie pędzącej. Sprawdźmy, jak to wygląda wolumenowo. No, wolumen nam tu wygasa. Tu wolumen też nam wygasa. No, prawdopodobnie chwilkę nas ten poziom potrzyma. Także tyle. Opór na razie działa na Ondo.
Pozostawiam na razie wciąż te poziomy tutaj, bo jeśli będziemy dalej realizować scenariusz spadkowy, to zwykle zasada jest taka, że jeśli trzyma nas korekta pędząca, a tu widzimy, że bardzo ładnie ona nas trzyma, już może usunę tę starą, żeby nas tu nie myliła, to zazwyczaj idziemy co najmniej na ostatni dołek lub nawet go wybijamy, także może jeszcze te poziomy o sobie przypomną. Na razie je zostawiam. Dobra, EGLD. EGLD USDT. Co się tutaj dzieje na EGLD? Dobra, mierzenie poka na pewno robimy. Obowiązkowo od dołka do szczytu. Patrzymy, gdzie jesteśmy. 1,414, 161,8 dalej jest przed nami, więc główny target jest prawdopodobnie jeszcze do wyczekania. Lokalnie rzecz biorąc, co nam się tu wypełnia? Raz, dwa. Tu mieliśmy korektę prostą. Czy coś jeszcze tu byśmy w stanie powiedzieć? <laughs> Powiem szczerze, że nie mam pomysłu za bardzo. Może zejdźmy sobie jeszcze na niższy interwał. Dobra, chwilowo podażowo na tych niższych. Nie, właśnie nie mam. A, przepraszam, dobra, mam pomysł. Jest setup tutaj, tylko to jest setup pod potencjalną jeszcze pozycję długą, która może się tutaj wydarzyć. A mianowicie bardzo ładnie powoli nam się zaczyna to układać korekta nieregularna. Przypomnę, korekta nieregularna jako potencjalny twór, w ramach którego wybijamy tutaj w tym przypadku ostatni szczyt i ten ostatni dołek, który był naszym ostatnim wsparciem. Także to są te rejony 28,51. Także tu jest najbliższe wsparcie dla ceny. EGLD, Link oraz JUP. Link mam tutaj chyba, bo go nawet ostatnio analizowałem. Tak, link się też trzyma na wsparciu. Także tu nie ma jakiejś większej zmiany. Przesunimy sobie tylko troszkę nasz wykres. Co się tutaj dzieje tak lokalnie na niższych interwałach? Jeśli chodzi o linka, tak, to aż się prosi, żeby dołożyć sobie siatkę Fibonacciego od szczytu do dołka, dokładnie w ten sposób i 61,8 jest przed nami. To są rejony najbliższego oporu, okolice 14,96 na linku. Nasz opór. To tyle, jeśli chodzi o linka. JUP. JUP to musimy zerknąć. Przepraszam, nie tak chciałem. JUP musimy sobie zerknąć tutaj. JUP USDT. Mam też coś starego, widzę, że tutaj mamy. Co my tutaj mieliśmy? Układ harmoniczny. Tu bardzo ładnie doszliśmy do tych rejonów. A, przepraszam, tutaj wcześniej mieliśmy najpierw 786, później wypełnienie, no a tutaj na tym zewnętrznym układzie do 886. Dobra, już wszystko pamiętam. Tak, dokładnie tak. No i finalnie na wolumenie podażowym wyjście dołem poniżej X. No to jest dosyć niebezpieczna sytuacja, Jeśli chodzi o JUP, bo już minęliśmy ostatni dołek. Co prawda tutaj, gdyby był jakiś setup na double bottom, który by tutaj nam wystąpił, chociaż sprawdźmy sobie, czy taki by tutaj był, to... A, był! Przepraszam. Dobra, to nie jest niebezpieczna sytuacja w takim razie, bo już chciałem powiedzieć, że będziemy grali mierzenia zewnętrzne, ale tego do końca wcześniej nie zauważyłem. Bardzo ładna korekta nieregularna się nam tutaj utworzyła. O właśnie. O to chodzi. I mamy pierwszy popyt z tego miejsca. Co teraz? Czego możemy się tu spodziewać? Czego możemy się tu spodziewać? Widzę, że scenariusz, przepraszam, widzę, że aktywo trzyma się na korektach pędzących tutaj. O właśnie. Mamy raz, mamy dwa i mamy trzy. Tak, dokładnie tak. Dopóki korekta jest pędząca, jest trzymana, jest spora szansa na to, że idziemy co najmniej na ostatni dołek lub nawet wybijemy go do mierzeń zewnętrznych. Chyba że wybijemy zasięg korekty pędzącej. Także tutaj zakładam to chyba że. Dobra, ICP oraz XRP. Zacznijmy sobie od XRP, bo go mam tutaj. Chyba gdzieś. Tutaj tak. XRP. No XRP dalej. Zwróćcie uwagę na wolumeny podażowe. Wcześniej pojawiła nam się jakoś, po pierwsze jakaś tam dywergencja. Niemniej zwróćcie uwagę, dalej wolumen podażowy mamy. Mamy dwa, mamy trzy, mamy czy nawet cztery już ataki na ten poziom i to nawet mocno już ponadbijane. Także tu się nie zmienia moja analiza i prawdopodobnie zobaczymy się na mierzeniach dalszych, czyli 786 oraz 886. ICP. ICP, ICP USDT, dobra. Binance. O, widzę, że jakiś stary setup też tutaj mamy. O, ale staroć jakaś, nie wiem z kiedy to ostatnio. Dobra, niemniej ponadbijane, jak widzę, że jeszcze korekta pędząca wcześniej tutaj była. Dobra, z czym się tutaj mierzymy? Na pewno pomiar ostatniej fali bierzemy, to obowiązkowo. 161 linia się przed nami i to już jest ten poziom z 4-godzinówki, który może nas powoli zacząć interesować. Co jeszcze? Mamy tutaj, o właśnie, mamy tutaj też układ harmoniczny zewnętrzny. Bardzo ładnie sklastrowany. To jest jedyny setup, który to zostawiam i na tyle fajny, że aż sobie powiem wam szczerze, zapiszę do tego, żeby na grupie go pokazać. Dobra, to jest ICP, XRP, AGIX oraz RNDR. Oj, nie tak chciałem. AGIX USDT. AGIX też, no, nasze wsparcie oczywiście na chwilkę zadziałało, bo patrzymy na to, co się dzieje na wolumenach podażowych, no i wychodzimy niżej. To, o czym sobie mówimy bardzo często, pamiętacie? Jeśli jest sytuacja, w ramach której widzimy, że ostatnie mierzenie wewnętrzne, czyli 886 jest wybijane, zazwyczaj wychodzimy na mierzenie zewnętrzne, a pierwszym mierzeniem zewnętrznym do wzięcia pod uwagę jest właśnie 127,2. Także częsta Śpiewka, o tak sobie pozwolę <laughs> powiedzieć, którą Wam powtarzam. Dobra, tutaj też dochodzi na mierzenie z korekty Claytonowskiej. Co ciekawe, tak samo jak w jednym z poprzednich przypadków z wykorzystaniem geometrii FIBO. Dokładnie tak. I tu mamy najbliższy opór. To są właśnie te rejony, bardzo ładnie jeszcze wskazujące nam ostatnią biegunowość. Okolice 77, 72 te rejony. Także jeszcze troszkę miejsca AGX ma. RNDR USDT. Dobra, co my tutaj mamy? <laughs> Ale też widzę, że się trzymamy korekty pędzącej. Ewidentnie. Nie wybijamy na razie jej zasięgów. Ctrl C, Ctrl V. Dokładnie, dokładamy sobie. No, nie wybijamy korekty pędzącej. Pierwszy popyt nam się pojawia. Godzinówka 30 minut. No, pojawia nam się pierwszy popyt. Jeśli, podkreślam, jeśli zdarzy się tak, że zostanie wybity ten setup na korekcie pędzącej, to będziemy patrzeć dosyć szeroko, a mianowicie na mierzenia zewnętrzne i potencjalny układ harmoniczny zewnętrzny, czyli XA, punkt B, punkt C i punkt D, 127,2 albo 161,8. Na razie za wcześnie, żeby o tym mówić, niemniej może tak się wydarzyć. Wolumen popytowy całkiem ładny się utrzymuje. Jasny Radek. Jasny USDT. Co my tutaj mamy? A to przypadkiem nie narobiliśmy na Binance? Tak, na Binance robiliśmy. Tutaj dalej pozostaje z moim targetem 0026 do realizacji wciąż. Bez zmian. TIA oraz RUN. TIA USDT. TIA też bez zmian. Dalej lecimy ze scenariuszami, które wskazałem. Oczywiście ten pierwszy setup, który wskazałem, to jest setup bardziej lokalny, tak? To jest setup na układzie harmonicznym, przepraszam, tutaj ten XA, punkt B, punkt C, punkt D. To jest setup na układzie harmonicznym zewnętrznym i drugi setup, już dosyć szerszy, on już lepiej widziany jest D1, to są właśnie te rejony 3,86, tylko uwaga, za wcześnie, żeby na razie jeszcze czegoś go brać kluczowo pod uwagę. Na razie ważniejsze jest dla nas to, co się wydarzy tutaj w okolicy 5,75, przepraszam, 5,62 i 5,35, tak? To są te rejony jako najbliższe wsparcie. Także tyle przy tym aktywie. TIA oraz RUN. RUN USDT. <clears throat> RUN. Też widzę, że doszliśmy. O, układ harmoniczny. No, zwróćcie uwagę, moment, jakie mieliśmy wolumeny podażowe w momencie, kiedy wybijaliśmy ten układ. Także też miał prawo nie wytrzymać. Co tutaj mamy? A, dobra, na nie byle jakim miejscu się zatrzymujemy. Mamy bardzo ładną półkę cenową tutaj. Czyli dołek, który mieliśmy z 23 stycznia, aktualnie został utrzymany. Także w nie byle jakim miejscu się zatrzymaliśmy. I też bardzo podobnie jak w poprzednim przypadku, będziemy patrzeć na zasięgi korekty pędzącej. Dopiero jak będą wybijane, będziemy mogli porozmawiać o jakichkolwiek setupach prowzrostowych. Na razie jeszcze tego nie widać. Manta.
Manta USDT. Widziałem kiedyś manty na żywo, powiem wam. Przepiękne stworzenia. Dobra, no, o, przepraszam, nie tak chciałem, nie chciałem przesunąć. Pierwsze wsparcie nam tutaj zadziałało. Chwilka po konsolidacji, wolumeny podażowe mocne. Wychodzimy na kolejne wsparcie. Dalej, kolejne wsparcie na mocnych wolumenach podażowych. No, kiepsko to widzę. Jeśli chodzi o Manta w obecnej sytuacji jeszcze. Dołóżmy sobie jeszcze poka, poszukajmy sobie 161. A, to jest, przepraszam, to jest mierzenie, które już wcześniej robiliśmy. Czy mamy coś z D1? Co jesteśmy w stanie sobie rozłożyć? Tak, tylko szukając korekty nieregularnej z tego, co widzę. O, dokładnie tak. No, ale nie. Ten poziom już wcześniej, właściwie mieliśmy, można powiedzieć, raptem zbliżenie się do tego poziomu. Ale nie działo. Nie mam na razie innego setupu tutaj. Niestety. Gala oraz Fantom. Gala USDT. Gala. O, widzę, że z dawien dawna analiza. 12 grudnia 2023. No, ale wypełniona. Mamy wypełniony poziom na korekcie pędzącej. Mamy wypełnione 61,8 i reakcja, tak? Reakcja podażowa nastąpiła nam i zatrzymujemy się gdzie? 161,8, ale o właśnie, a nie, ciekawe. 1,414. Czasem mnie intryguje ten poziom. Dobra. Na razie może z dziennego interwału. Mierzymy sobie poka. No, mamy jeszcze miejsce. 161,8 przed nami. Mamy 4-godzinówkę, mamy godzinówkę może nawet. Tak, jeszcze tutaj potencjalnie wolumeny popytowe pierwsze się pojawiają, ale bardzo nieśmiało. Co my tutaj mamy? Dokąd byśmy mieli tutaj miejsca? Nie, ale nie widzę żadnego setupu na potencjalne jeszcze wejście z pozycją krótką. Na razie. Finalny setup tutaj. 0021. To są te rejony. Nic więcej na razie, jeśli chodzi o Gala. I Fantom. FTM USDT. Co my tutaj mamy na Fantom? Może nawet, właśnie nawet D1 sobie dajmy. O, tu jest piękna korekta prosta. Piękna korekta prosta uformowana. Już pokazuję Wam dokładnie, o co chodzi. Na razie sobie zrobię siatkę Fibonacciego. O właśnie. I jeszcze dołożę sobie geometrię Fibonacciego, czyli mamy falę A, mamy falę B i mamy potencjalną falę C. Nawet głęboko to może wejść. To jest, pamiętajcie, to jest setup z D1, więc on może się wydarzyć w momencie, gdybyśmy mieli tutaj jakiś na przykład flash crash, tak, na rynku. Wtedy, no, z wyprzedzeniem warto sobie tutaj przygotować już pozycję. Lokalniej rzecz biorąc, co my tutaj mamy? Gdzie my się zatrzymaliśmy od tego dołka do tego szczytu? Mamy 1,13, ale nie ma tutaj niczego na korekcie nieregularnej, z tego co widzę. Tak, prawdopodobnie to jeszcze nie jest koniec. Najbliższe nasze wsparcie to będą dopiero te rejony okolice 43,5 centa.
Na co będziemy patrzyli jeszcze przy potencjalnym złapaniu się na ten dalszy ruch spadkowy? Na pewno weźmiemy sobie korektę pędzącą, która już teraz jest trzymana. Przez rynek już zauważona, już przez rynek uderzona. Także tyle. Na razie nic więcej na Fantomie nie widzę. AVAX, już patrzę. AVAX USDT. AVAX gdzie dotyka 127,2 tutaj mamy. Chyba że patrzyliśmy jeszcze gdzieś na innej giełdzie. Czy na Binance? Tak, a nie, AVAX mamy wypełniony ten ostatni setup. Tutaj mówiliśmy sobie o tym lokalnym wsparciu, czyli to jest tylko i wyłącznie zmierzenia z pomiaru ostatniej korekty. Tu mamy korektę nieregularną, bardzo ładnie nam tutaj zadziałało. De facto wzmocniona 2618 zmierzenia tej największej korekty tutaj. Będziemy sobie mówić o tych poziomach 2618, bo one są całkiem fajnymi momentami do tego, żeby się zabezpieczać na swoich pozycjach. Dobra, to na razie usunę, to usunę, to usunę. Zostawmy tylko te główne, które widzimy, że nas zatrzymały. Dołóżmy sobie jeszcze raz, dwa, a nie, przepraszam, nie tak to będziemy robić. Nie tak to będziemy robić. Tu będziemy brać pod uwagę mierzenie całej tej fali i najbliższy poziom wynikający z biegunowości. Czyli tu będzie bardziej 50 nawet nam tu rozgrywała potencjalny sufit. Zwróćcie uwagę na biegunowość. Tu mamy dołek, tu mamy szczyt, w tym samym miejscu reagowaliśmy i na 50 tutaj właśnie w tych okolicach również mamy opór. Także uwaga, bo sufit jest jeszcze przed nami. Mocniejszy drugi jest właśnie w tych rejonach, tak? Także okolice 1 dolara wyżej, niemniej jeden i drugi jest do wzięcia pod uwagę. Na razie nic więcej. Dobra, tyle byłoby, jeśli chodzi o rynek krypto. Przypominam, tak jak jeszcze mówiłem ostatnio, pewnie jeszcze do końca lipca nam to się zejdzie ze szkoleniem. W dniu jutrzejszym o godzinie 21 dalsza część naszego szkolenia. I jeszcze oczywiście dalej sobie przetrenujemy wolumen skumulowany, ale dołożymy sobie już pierwszy układ harmoniczny alternatywny. Także zapraszam, bo będzie dosyć ciekawie. Gdybyście mieli jakieś pytania, też sobie oczywiście przygotujcie, postaram się na nie w międzyczasie odpowiedzieć. A jeśli będziecie czegoś potrzebowali na grupie, oczywiście jestem tutaj dla Was. Dzięki Wam piękne, trzymajcie się i cześć!